Większość osób słysząc biblioteka myśli nuda, a słysząc nuda myśli biblioteka. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, że biblioteki mogą być ciekawsze niż wasza dziewczyna. Zapraszam was na listę dziesięciu bibliotek, które zaskakują kreatywnością i poczuciem humoru. Przy okazji, pamiętacie mój dawny kanał Wyznania do Wysłuchania, na którym czytałem wasze anonimowe wyznania? Co prawda dzisiaj stoi pusty, bo nie mam na niego czasu, ale tak się składa, że mój kolega kontynuuje temat na kanale Zakazane Wyznania. Także jeśli chcielibyście się z czegoś zwierzyć i usłyszeć swoją historię na kanale, to jest to miejsce dla was. Link do kanału znajdziecie w opisie, a my wracamy do odcinka. Numer dziesięć. W bibliotece kanadyjskiego Uniwersytetu MacEwana znajdują się specjalne wskaźniki hałasu, które zmieniają kolor, kiedy w ich pobliżu zrobi się zbyt głośno. W momencie, kiedy ucho zrobi się żółte lub czerwone, oznacza to, że powinniście się trochę opanować i rozmawiać ciszej. Wiadomo, w towarzystwie bardzo łatwo się zapomnieć. Numer dziewięć. Ta biblioteka posiada spis tak zwanych trudnych tematów, o które ludzie mogą czuć się zbyt skrępowani, aby zapytać obsługę osobiście. No bo trudno sobie wyobrazić, aby na przykład jakiś chłopak, który ukrywa swoją orientację przed wszystkimi, nagle miał otwarcie zapytać, gdzie znajdzie książki o L G B T albo klasowa cnotka poradniki o niechcianej ciąży. Numer osiem. W bibliotece londyńskiego Uniwersytetu Królowej Marii ktoś z pracowników podkrada studentom niepilnowane przez nich laptopy, aby następnie kilka minut później zwrócić im je z ukrytą w środku kartką. Praktycznie skradziony. Następnym razem to może być prawdziwy złodziej. Czyż to nie genialny sposób? Wszak ludzie podobno najbardziej uczą się na błędach. Numer siedem. Ta biblioteka najwyraźniej bardzo mocno zainspirowała się Netflixem czy sklepem Amazon, bo postanowiła wprowadzić u siebie sekcję Ostatnio oddane. Specjalną półkę, na którą trafiały dopiero co zwrócone książki, tak aby inni czytelnicy mogli się zainspirować. W końcu jak już ktoś wypożycza książkę z biblioteki, to chyba musi być dobra. Numer sześć. Musicie zadzwonić albo odebrać telefon. W tej bibliotece, ukośnik czytelni miejskiej, wcale nie musicie wychodzić na zewnątrz. Wystarczy, że wejdziecie do tak zwanej szyszki milczenia, idealnego miejsca do korzystania z telefonu. Jest to nic innego jak specjalna kapsuła, która po zasunięciu drzwi wytłumi dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent waszych rozmów. Numer pięć. Ta biblioteka informuje was, ile pieniędzy zaoszczędziliście dzięki wypożyczaniu książek zamiast ich kupowaniu. Na wydruku paragonowym podczas wypożyczania możecie na przykład przeczytać: właśnie zaoszczędziłeś sto trzynaście dolarów korzystając z biblioteki. W ciągu minionego roku zaoszczędziłeś aż tysiąc czterysta. Kwoty te z pewnością działają na wyobraźnię. Numer cztery. Były wskaźniki hałasu, ale czasem kolorowa dioda nie wystarczy, aby kogoś uciszyć, a proszenie kogoś osobiście, aby za przeproszeniem się zamknął, może przynieść więcej szkody niż pożytku. W tej bibliotece uniwersyteckiej możecie na kogoś donieść anonimowo za pomocą es em es a.
Jak mówi instrukcja, wyślijcie wiadomość o treści hałas wraz z dokładną lokalizacją, a pracownik biblioteki sam upomni gości. Numer trzy. Biblioteka Miejska w Seaside w stanie Oregon posiada sekcję zakazanych książek. Jako że są one zakazane i biblioteka nie może promować wprost ich tytułów, są one owinięte w brązowy papier. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co to za książki, musicie je najpierw wypożyczyć i zabrać do domu. Właśnie w ten sposób biblioteka sprzeciwia się cenzurze. Numer dwa. Jak pisze pewien internauta, każdego roku tuż przed zakończeniem roku szkolnego moja szkolna bibliotekarka przebiera się za żniwiarza, kosiarza książek, aby ścigać uczniów, którzy nie oddali jeszcze wypożyczonych lektur, a powinni. Numer jeden. W Bibliotece Stanowego Uniwersytetu w San Jose, w dziale Tajemnice, znajduje się sekretna obrotowa półka, po której drugiej stronie możecie odnaleźć fałszywe, nieistniejące książki o dziwnych tytułach, typu Jak nauczyć kota latać. Wnęki za półką równie dobrze możecie użyć jako kryjówki wchowanego. Okej, tym schowanym, jak Częstochowa, co się Częstochowa akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie w podobnym temacie, między innymi dziesięć najdziwniejszych książek dla dzieci. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz inne kanały na YouTube Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!